Bóg się rodzi, moc truchleje. Zbliżające się święta to wyjątkowy czas dla wszystkich chrześcijan. Czas miłości, szczęścia i pokoju płynącego z Narodzenia Pańskiego. Chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom Podkarpacia zdrowych, spędzonych w rodzinnej atmosferze świąt, wypełnionych radością z Narodzenia Bożej Dzieciny oraz wszelkiej pomyślności w nowym, 2014 roku.
Szanowni Państwo, zbliża się najpiękniejszy czas w roku, jakim jest okres świąt Bożego Narodzenia. Święta rozpoczynają się Wigilią, a więc spotkaniem rodziny przy stole, łamaniem się opłatkiem, życzeniami, a wszystko przy wspaniałej choince. No i następnie jest Dzień Bożego Narodzenia. Na ten czas świętowania oraz czas Nowego Roku życzę wszystkim Państwu bardzo dużo zdrowia, radości, wspaniałych rodzinnych spotkań i żeby w tym nowym roku 2014 spełniły się wszystkie Państwa życzenia i oczekiwania. Wszystko, żeby było na lepsze. Szczęśliwego Nowego Roku!
Szanowni Państwo, w okresie Świąt Bożego Narodzenia chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Chciałbym życzyć dużo zdrowia, szczęścia, przede wszystkim spokoju, abyście znaleźli w drugim człowieku to ciepło, które jest potrzebne do funkcjonowania, abyście znaleźli optymizm i uśmiech, który pomaga nam przetrwać trudne, kryzysowe często chwile. Życzę, abyśmy w nowym roku, w 2014, spełnili swoje marzenia, aby on był dużo lepszy od tego, który się kończy. Szczęśliwego nowego roku od całej Rady Powiatu, a także od Starostwa Powiatowego w Sanoku.
Szanowni mieszkańcy Podkarpacia, szczególnie mi bliscy mieszkańcy miasta i gminy Lesko, niech Boże Narodzenie przyniesie Wam radość, miłość, nadzieję w gronie najbliższych, rodziny i przyjaciół. A nowy rok niech będzie rokiem pokoju, poczucia bezpieczeństwa, spełnienia oczekiwań i marzeń. Życzę Państwu wszystkiego, co najpiękniejsze, wszystkiego, co najlepsze.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Krosna, z okazji Świąt Bożego Narodzenia proszę przyjąć w imieniu Rady Miasta Krosna życzenia zdrowych, pogodnych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze. A z okazji zbliżającego się roku 2014 proszę przyjąć życzenia, aby rok był dla Państwa pomyślny, rokiem spełnionych marzeń i rokiem dobrym dla naszego miasta Krosna.